Kim ty jesteś? Dlaczego odchodzisz od ojca?
Because
Czy mogę mieszkać
No.
Nie.
w ciebie?
No.
Nie.
W dzisiejszym odcinku podam wam kilka propozycji z motywu dzieci w horrorze. Myślę, że jest to coś, czego ludzie po prostu poszukują, tym bardziej, że ten odcinek pojawił się już kiedyś na kanale, natomiast postanowiłem go odświeżyć, żeby po prostu brzmiał znacznie lepiej, aniżeli było to w jego pierwotnej formie. Także podam wam kilka sprawdzonych przeze mnie produkcji, które naprawdę oglądało mi się po prostu dobrze, no i spełniały przede wszystkim jakieś tutaj normy gatunkowe. Także zaczniemy może od hiszpańsko-meksykańskiej produkcji. Jest to horror dramat pod tytułem Sierociniec z roku dwa tysiące siódmego. No i mamy tutaj matkę, która wraz ze swoim mężem i adoptowanym dzieckiem wprowadza się do opuszczonego sierocińca. No i to dziecko wydaje się być troszeczkę creepy, na przykład bawi się z jakimiś niewidzialnymi kolegami, czy po prostu zmyślonymi postaciami. Generalnie można powiedzieć, że jak to dziecko, natomiast na przestrzeni rozwoju fabuły dowiemy się, że jednak coś mrocznego i niepokojącego tutaj czyha. I Sierociniec oglądałem niestety tylko raz i na pewno muszę go sobie powtórzyć, tym bardziej, że w tym momencie, gdy ten materiał wypuszczam na kanał, to jeszcze recenzji nie było. Oczywiście też zależy, kiedy oglądacie. W każdym razie Sierociniec był po prostu bardzo, bardzo klimatycznym horrorem. Nie był wybitny w swoim gatunku, ale potrafił przestraszyć, jeżył momentami włos na karku, no i oglądało się go po prostu dobrze. Ta fabuła wciągała, no i jako jeden z niewielu w tym gatunku potrafił mnie wystraszyć. Warto też dodać, że producentem Sierocińca jest Del Toro, czyli twórca chociażby Labiryntu Fauna oraz najlepszego filmu według tutaj statuetek oscarowych roku dwa tysiące siedemnastego Kształtu Wody. Horror ten otrzymał ode mnie notę siedem na dziesięć. Przejdźmy dalej. Kolejną produkcją, o której chciałem wam powiedzieć, to Kronika Opętania z roku dwa tysiące dwunastego i jest to o tyle wyjątkowy film, że mamy tutaj polski akcent, bo chociażby sam demon, który nazywa się Dybuk, który wywodzi się gdzieś tutaj właśnie z naszych korzeni, to dodatkowo w pewnym momencie można usłyszeć, jak ten demon w tym filmie mówi po polsku. Co prawda bardzo łamanym takim z translatora wręcz językiem, ale mimo wszystko myślę, że całkiem przyjemny akcent. Mamy tutaj dziewczynkę, która kupuje na jakimś bazarze taką pewną tajemniczą skrzynkę.
No i niestety wybudziła jakieś moce, a w zasadzie po prostu jakiś demon do niej przylgnął, opętał ją. I przyznam, że ten film miał kilka lepszych momentów, szczególnie właśnie w momencie opętania, kiedy akcja działa się w szpitalu. To naprawdę było, jeżeli chodzi o podgatunek opętania w ogóle w horrorze, no dosyć klimatyczne może to raz, ale dwa, że takie po prostu na pełnej kurwie, jeżeli chodzi o odprawianie egzorcyzmu. Jest to kanadyjsko-amerykańska produkcja i myślę, że ten horror będzie w stanie na pewno nie jedną osobę wystraszyć. W ogóle dzieci w horrorach pewnie mi przyznacie, że potrafią być creepy, a jak są opętane, to dodatkowo jeszcze buduje większą wagę. Dlatego właśnie w ogóle ten odcinek myślę, że jest dosyć taki wyjątkowy ze względu na te creepy dzieciaki w horrorach. Kolejny horror to w zasadzie produkcja, którą jakiś czas temu recenzowałem spoilerowo. Jest to Przypadek trzydzieści dziewięć, czyli Case trzydzieści dziewięć, o pracownicy socjalnej, która adoptuje pewną dziewczynkę, tylko że z tą dziewczynką jest ewidentnie coś nie halo i przyznam, że z całej tej listy to chyba właśnie ona i być może jeszcze em, ten dzieciak z sierocińca przerażały mnie najbardziej, ponieważ o ile jeszcze w niektórych horrorach te dzieci są po prostu niewinne, bo na przykład opętał je jakiś demon, czy jakaś moc ze świata po prostu ich dopadła, to są takie filmy jak ten, w których po prostu od urodzenia te dziecko już było złe, miało jakąś swoją taką mroczną naturę. Wspomnę to, co w materiale spoilerowym, jedna z moich ukochanych scen, wręcz dla mnie kultowa z horrorów, scena z piekarnikiem, którą po prostu bardzo dobrze wspominam. Film, który buduje napięcie, film, który potrafi przerazić. I to właśnie głównie przez tego dzieciaka, przez tę dziewczynkę. Także gorąco polecam tym, co jeszcze nie widzieli Przypadku trzydzieści dziewięć, a ja przechodzę już do kolejnej produkcji. Obecnie dwuczęściowy horror, który również doczekał się na moim kanale swoich recenzji. Akurat tutaj mówię o części pierwszej, bo jest po prostu znacznie lepsza, ale jeżeli będziecie mieli ochotę nadrobić obie, no to również tą drugą w jakimś stopniu przynajmniej mogę polecić, a mowa tutaj o Sinisterze, czyli tak naprawdę do czynienia będziemy mieli tutaj z rodzeństwem, z dwójką dzieci, które zaczynają się trochę niepokojąco zachowywać, z naciskiem na dziewczynkę, bo to też szczególnie ważne będzie w finale, ale generalnie mamy tutaj, no jak w wielu horrorach, dom, w zasadzie to w Kronice Opętania też było, w sierocińcu to bardziej sierociniec aniżeli dom, ale gdzieś tam non-stop te budynki się, prawda, przewijają, najczęściej to są po prostu mieszkania, domy, które bohaterowie kupili wcześniej albo kupują jakby na początku danej produkcji. No i właśnie mamy tutaj ojca, głowę rodziny, który jest pisarzem. On usilnie chce napisać, skończyć swoją książkę, kolejną w zasadzie. Jego żona troszeczkę tutaj jest przeciwko temu, ponieważ no troszeczkę go to pochłania po prostu całe to jego pisanie. No i przy okazji coś paranormalnego jeszcze dziać się zaczyna. I Sinister ma, przyznam, kilka takich momentów, które naprawdę no jakąś gęsią skórkę tutaj powodują, które potrafią przestraszyć. Ma oczywiście jumpscary, które na szczęście tutaj nie były jakieś nachalne, tylko w miarę sensowne. No i zresztą jeszcze tutaj nasz taki już kultowy trochę Bugul, czyli ta postać z taką białą, przerażającą twarzą. No było to coś, co po prostu zostawia ślad w pamięci po tym horrorze, także zostaje właśnie w głowie na trochę dłużej. Wszystkie produkcje, o których mówiłem do tej pory, oceniłem siedem na dziesięć, jeżeli chodzi zaś o Sinistera, dostał ode mnie ósemeczkę z sercem, między innymi dlatego jest troszeczkę wyżej na tej liście, ale na sam koniec zostawiam w zasadzie jeden z moich ulubionych, a mogę śmiało chyba powiedzieć, że mój ulubiony horror, przynajmniej tej dekady, czy po prostu horrorów po dwutysięcznym, a jest to Naznaczony z roku dwa tysiące dziesiątego. Zarówno pierwsza i druga część u mnie zarobiła dziewiątkę z serduszkiem, bo po prostu te części były dla mnie fantastyczne. I oczywiście nie jest to najlepszy horror w historii w ogóle kinematografii, jeżeli chodzi o ten gatunek, bo chociażby taki Egzorcysta, czy nawet Lśnienie biją go na łeb, czy nawet Poltergeist. Jednakże, no tak jak mówię, chodzi mi o troszeczkę te świeższe horrory akurat, dlatego głównie jest to jeden z ulubionych, a nie ulubiony, jeżeli chodzi o całokształt. Oczywiście za reżyserię odpowiada tutaj James Wan, który wraz ze swoim scenarzystą Leighem Whannellem, którzy razem napisali chociażby, no myślę, że dosyć kultową już Piłę z roku dwa tysiące czwartego, Martwą Ciszę z dwa tysiące siódmego. Myślę, że wyróżniają się po prostu po dwutysięcznym zdecydowanie ci twórcy. No i James Wan jest jednym z lepszych w ogóle reżyserów, jeżeli chodzi o kino grozy właśnie po dwutysięcznym. No to udowodnił już w wielu produkcjach tak naprawdę. I Leigh Whannell, który tam z nim współpracował, no taki duet, który robił i robi po prostu bardzo dobre kino. Często w jakimś stopniu schematyczne, ale mimo wszystko oni po prostu wiedzą, jak to podać, bo James Wan jest bardzo dobrym reżyserem, a jeżeli chodzi o drugiego takiego dobrego reżysera naprawdę, który też ma kilka dobrych produkcji na swoim koncie, no to jest Scott Derrickson, czyli reżyser filmu, o którym wspomniałem przed chwilą, czyli właśnie mowa o Sinisterze. Wracając do Naznaczonego, była to produkcja, która zdecydowanie potrafiła mnie przerazić i przyznam, że z tych wszystkich horrorów, no chyba najbardziej mnie po prostu straszył. Uwielbiam klimat tej produkcji. Jeżeli chodzi o fabułę, no to w skrócie mamy po raz kolejny właśnie świeżutko kupiony dom, mamy wprowadzkę, no i później coś się zaczyna dziać, mamy w zasadzie taką podróż astralną i głównie tutaj nękany przez złe siły, przez demony, będzie właśnie dzieciak jeszcze bardzo, bardzo młodziutki, Dalton, który zasnął, zapadł w śpiączkę i właśnie gdzieś tam krąży jego dusza w jakichś zaświatach, a rodzice przez to się spierają tutaj z duchami, ze zjawami, z jakimiś demonami. I tak naprawdę warto obejrzeć całą serię, która troszeczkę już się zaczęła robić tasiemcem, ale pierwsza i druga część była naprawdę fantastyczna. Także w tym materiale to wszystko. Dajcie znać, jak podobały wam się te produkcje, jeżeli je widzieliście, jeżeli jeszcze nie widzieliście którejkolwiek z nich, śmiało nadrabiajcie. I tak naprawdę oczywiście w komentarzach możecie wypisywać masę innych produkcji, które wy polecacie, jeżeli chodzi o motyw dzieci w horrorze. Być może zrobię jeszcze drugą część tego odcinka, bo szczerze mówiąc tutaj podałem pięć produkcji, a tak naprawdę znalazłoby się ich setki pewnie, tylko oczywiście no nie każde będą tak dobre jak te, o których tutaj mówię, Wręcz przeciwnie, większość będzie średnia co najwyżej, ale kilka, kilkanaście dobrych jeszcze znajdzie się na pewno, także też popatrzę, co proponujecie w komentarzach i pomyślę nad stworzeniem drugiej części tego materiału. Także ode mnie to wszystko, komentujcie, jak się na to zapatrujecie. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, do zobaczenia, no i cześć.
My God, Dad, he is looking.